Tak jeszcze wrócę do tego, tej zmiany, tego, tej soboty na niedzielę. Mówiłeś, że w trzysta dwudziestym pierwszym roku cesarz Konstantyn to zmienił swoim dekretem. Czy mam rozumieć, że wtedy Konstantyn był głową kościoła jakiegoś chrześcijańskiego, który że zdecydował o takiej, o takiej zmianie?
Był na pewno kimś, kto aspirował do takiej roli. Faktycznie w trzysta dwudziestym piątym roku, czyli cztery lata później, kiedy odbył się Sobór w Nicei, cesarz Konstantyn przewodniczył temu soborowi. Natomiast ten, ten konkretny moment, o który, o który pytasz, był takim momentem, pewnej, pewnym momentem przejściowym, pewnej zmiany w chrześcijaństwie, ponieważ wcześniej wiemy o tym, że chrześcijaństwo w Cesarstwie Rzymskim było religią bardzo często prześladowaną, nietolerowaną w wielu środowiskach. Natomiast w momencie, o którym mówimy, czyli na początku czwartego stulecia, najpierw w wyniku edyktu tolerancyjnego cesarza Konstantyna, a później w wyniku właśnie tych wydarzeń, o których wspomnieliśmy, w tym między innymi Soboru w Nicei w trzysta dwudziestym piątym roku, chrześcijaństwo stało się religią państwową.
Mhm, rozumiem.
Później jeszcze taką znaczącą rolę odegrał cesarz Teodozjusz Wielki w drugiej połowie czwartego stulecia i możemy powiedzieć, że w tym całym czwartym stuleciu <clears throat> dokonana została zmiana właśnie chrześcijaństwa z religii prześladowanej na religię państwową.
Rozumiem.
No i cesarz Konstantyn był w pewnym sensie, stawał się wtedy de facto, chociaż oczywiście on współpracował z duchownymi, z biskupami chrześcijańskimi, natomiast stawał się pomału w tym okresie, w pierwszej połowie czwartego wieku, <clears throat> kimś sprawującym wiodącą rolę w Kościele.